Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj pewna karta, bo można powiedzieć, że wraca, ale tak naprawdę jest to taki debiut na YouTubie, ponieważ wreszcie kupiłem kartę, którą chciałem kupić do składu i będziemy go testowali dzisiaj po prostu na odcinku. Oprócz tego zagramy sobie ostatnie kwalifikacje do FUT Champions, ponieważ jest już kwalifikacja. Możemy sobie jeszcze wbić rangę... Nie wiem którą. Czwartą. Mamy na pewno już rangę piątą, ale ranga czwarta ma lepsze nagrody, więc dzisiaj musimy wygrać co najmniej jeden mecz z dwóch i tyle. Zobaczymy, co będzie dalej. Niestety na razie nie ma żadnych paczek. Pewnie będzie jakaś dzisiaj ikona o 19. Zobaczymy. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Tą kartą oczywiście, jeśli ktoś był na streamie, ten oczywiście już wie, Neymar. Co prawda nie na pełnym zgraniu, ale jest to Neymar 91. Chciałem go, po prostu chciałem go od dłuższego czasu w swoim składzie i mam. Także bardzo się cieszę. Zapłaciłem za niego 460 tysięcy monet. Jest to praktycznie w 100% pewne, że już jest tańszy. No, nikt się tego nie spodziewał. Tak to już z tymi kartami. Tak to już z tymi kartami na rynku. Ja już naprawdę aż mi nie żal, aż mi siebie nie żal naprawdę przez to wszystko, co się dzieje na tym rynku, więc tak wygląda ten skład, takim składem będziemy grali i proszę Państwa, kto oglądał wczorajszy mecz, do tego przejdę, ale kto oglądał wczorajszy mecz? Wojtek Szczęsny jest piękny, Wojtek Szczęsny jest cudowny i tyle chciałem powiedzieć. Lecimy. Dobra, także musimy wygrać tylko jeden mecz, żeby mieć rangę czwartą, więc mówię, jest o co grać, bo paczki są o wiele lepsze niż za rangę piątą, także fajnie byłoby ten mecz wygrać. Mamy tutaj połączenie Premier League z Grahamem, jeśli dobrze pamiętam, więc no zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało, ale okej, skład nie wygląda jakoś mega potężnie, aczkolwiek nie można po prostu takich składów lekceważyć, nie? No i co w sumie, propos wczorajszego meczu, proszę Państwa, jeśli ktoś nie oglądał meczu Juventus-Roma, to naprawdę, naprawdę współczuję po prostu, naprawdę współczuję, bo to był, mimo że mamy który? 10 stycznia, wczoraj był 9 stycznia, kandydat do najlepszego meczu roku, mimo że minęło dopiero 9 dni. Także mówię, warto zobaczyć powtórki, warto zobaczyć highlightsy z tego meczu, bo serio, no, działo się tyle, że aż nie wiem, o czym mówić. Wojtek Szczęsny bardzo możliwe, że zostanie informa, więc chciałem takiego drugiego czerwonego Wojtka mieć w składzie, nie ukrywam. Byłoby to całkiem, całkiem przyjemne. Tymczasem Kylian Mbappé i jeszcze jeden. To nie był gol. Jak się nazywa ten trik? Elastico. O właśnie. Patrzcie, ile miejsca ma tutaj Milinkovic-Savic. Jednak nie ma, nieważne. I no, a propos kontentu, jutro to pewnie dzisiaj wyjdą jakieś piki albo jakieś upgrade'y, bo zwykle właśnie w poniedziałek są te wszystkie piki i tak dalej, więc czekamy na dzisiejszy content. I możliwe, że wyjdą też swapy dzisiaj, więc jak wyjdą swapy, to będę powoli zbierał te paczki na toty, bo toty już jest bardzo niedługo. Okej, Graham, Wojtek Szczęsny. Forma zachowana w prawdziwym życiu i w Fifie. <gasps> Ile tu ma miejsca? O, Pele. To musi być gol chyba, co? Goni na Skantę. Ale Pele zepsuł to chyba. Kurde, zepsułem tym Pele. Myślałem, że jeszcze zrobi tutaj odwrócony elastiko, ale niestety nie siadł. Roberto Carlos z rożnego. Milinkovic-Savic nie trafia.
O. Mbappé. I znowu to zepsułem. To się może zemścić tak naprawdę. To się zdecydowanie może zemścić. Wychodzi bramkarz Sergej Milinkowicz-Savić, wreszcie znaleziony w polu karnym. Jak on wygra główkę, no to nie ma szans. Nie ma szans, żeby to nie wpadło. 1-0. O, tutaj wybiega Pele. Zrobimy sobie ten słynny triczek. Prawa noga. Nikt nie dobije. Kurczę, liczyłem, że może jakiś Neymar czy coś, ktoś by dobił. Tym Neymarem fajnie byłoby coś strzelić jeszcze w tym FUT Champions, bo mówię, to jest jego debiut aktualnie. I do Neymara. Zobaczmy, co zrobi Neymar. Powinien sobie tutaj poradzić w polu karnym. Elastico, lewa noga i to <laughs> jest właśnie potęga Neymara. 2-0. No myślę, że powinniśmy raczej ten mecz dowieść, w sensie nie chcę być zbyt pewny siebie, no gość jakoś specjalnie nie atakuje jakoś mega dobrze, więc myślę, że jeszcze jedna bramka albo dwie i powinniśmy być bardziej bezpieczni. O, może ta bramka nawet nadejdzie teraz. Pele i to jest, moi drodzy, poprzeczka. No to oczywiście nie. I co teraz? Nie będzie poprzeczki? <laughs> A będzie obok bramki, nie? <laughs> No nic, jest 2-0 do pierwszej połowy. Mogło być 3-0, mogło być 4-0, mogło być 5-0, ale jest tylko 2-0, bo niestety skuteczność w tym meczu jest przerażająca. Gościu dał jeden strzał, daliśmy 9, więc myślę, że powinniśmy z naciskiem na powinniśmy to dowieść, więc druga połowa przed nami. Po prostu nie spieprzmy tego, ok? Nie spieprzmy tego po prostu. I tyle. Neymar. Aj, broni Loris. Kurczę, ciśniemy tego Lorisa potężnie. Okej, Willy Zaha. Zejdźmy sobie do środka, okej, Sergej, ruletka, coś. Schodzimy, drag to heel, uderzenie i to jest 3-0. Kurczę, wreszcie jaka ładna akcja wyleciała, nie? Sergej Milinkowicz-Savić 3-0, no do tego już, no nie możemy tego wypuścić, no bądźmy szczerzy, no jak ja to wypuszczę, to nie wiem, zgiftuję 100 subów na następnym streamie. I Mbappé, Neymar z asystą, pięknie to wygląda, naprawdę pięknie ten skład wygląda. Na razie, szczerze wam powiem, aktualnie chyba nie widzę żadnych słabych punktów, nie widzę w tym składzie, póki co. W sensie mam wrażenie, że każda pozycja jest tak dobrze obsadzona, przynajmniej według mnie, że ja to naprawdę nie widzę aktualnie słabych punktów. Więc mam nadzieję, że <laughs> następny FUT Champions, chociaż ta czwarta ranga w następnym FUT Champions, nie? Ciężary, czyste konto bym chciał zachować mimo wszystko. Oj, panie Pogba, do statystyk będzie ten strzał. 5 strzałów Mbappe kontra jeden strzał Pogby. No mówiłem, że do statystyk <laughs> będzie ten strzał i tyle. Oj. Nie, Wojtek Szczęsny, dobra, czyste konto. Teraz najważniejszym zadaniem jest zachować czyste konto. Nie wiem czemu, ale no jak już mamy pewną wygraną, to chociaż te czyste konto, nie? Lukaku i broni Wojtek, okej. Czyste konto zachowane, let's go. Wygrywamy 4-0, mamy czwartą rangę, ostatni mecz oczywiście oddamy. I otwieramy paczki chyba, nie? Po to ten odcinek został też zrobiony, żeby pootwierać jakieś fajne paczki. Sergiej Milinkowicz-Savić zawodnikiem meczu, dwie bramki. No cudowne jest, naprawdę. Pomoc Sergiej i Owar to jest coś pięknego. Polecam serdecznie. I co? Oddaję ten ostatni mecz i otwieramy, proszę Państwa, nagrody.
Także, moi drodzy, ranga czwarta, jestem zadowolony. Na pewno lepsze nagrody niż za rangę piątą, bo tam były jakieś słabe. Nie pamiętam jakie, ale były słabe. Tutaj mamy dwie paczki za 35 koła i jedna za 25, więc jakiś solidny foder, jakieś karty pod jakieś ważne mecze czy cokolwiek. No na pewno pod jakieś piki czy coś, bo dzisiaj mówię, wyjdą pewnie jakieś piki i tak dalej, więc potrzebuję dużo zawodników, generalnie rzecz biorąc, nie? Także najpierw paczka za 25 koła. Niestety nie ma gwarantowanego ratingu, bo są to paczki wymienne, więc no jest to zrozumiałe. A w pierwszej paczce będą ekrany. Okej, witam serdecznie z Anglii, może jakiś... No chciałem Walkera, ale... No, Pickford też może być, nie? To paczki za 35 koła, proszę Państwa, w takim razie. Miejmy nadzieję, że jakiś fajny walkoucik tutaj poleci. Jeszcze są karty headliners w paczkach, więc kto wie, tutaj są ekrany. Z Belgii to będzie Carrasco 8-4. Okej, 84, myślę, że jakieś 2000 monet może powinny kosztować. I pik jeszcze dla widzów. Proszę bardzo, pierwszy pik dla widzów. I mamy tu informa, wymienny inform, proszę Państwa, no good win, dokładnie. To jest dla mnie ewidentnie good win. 10 koła zarobione. Tak można się bawić. Ja jestem zadowolony już z tych nagród, zarobiliśmy sporą dawkę pieniędzy. I jeszcze ostatnia paczka. Może jakiś headlinercik na koniec. Nie obraziłbym się. Skądże znowu? Sprawdźmy. No niestety, będą ekrany i tylko nie żaden bramkarz, to będzie Grealish. 84 Jack Grealish. No dobra, także jestem zadowolony z tych nagród oczywiście. Także zagrajmy sobie jeszcze jeden meczyk w Rivals w takim razie, żeby sobie dopełnić ten odcinek, żeby nie był za krótki, bo wczoraj już był krótki odcinek, więc dzisiaj wypadałoby, żeby był troszkę dłuższy. Jest jeszcze jedna bardzo smutna wiadomość, mianowicie pewnie większość z Was słyszała, ale Federico Chiesa prawdopodobnie nie zagra do końca sezonu, także serduszko boli, jak najbardziej, ale no takie życie, no co mogę wam powiedzieć. Niestety musi sobie Juventus poradzić prawdopodobnie do końca sezonu bez Chiesy, także będzie zabawnie w tym sezonie, to na pewno. Już naprawdę, dopiero co Chiesa wrócił po kontuzji, a to jeszcze kolejną sobie złapię, nie? Mamy tutaj skład Ziyech, proszę bardzo, właśnie wyszedł Ziyech wczoraj, dwie słabsze nogi, zobaczymy, jak będzie grał. No szkoda tego Chiesy, naprawdę, bo zagrał dwa mecze, w tym drugim meczu się znowu połamał, prawdopodobnie coś jakieś naderwanie więzadła chyba, więc na Euro pewnie też sobie nie pogra, w sensie no w barażach na pewno nie zagra, to jest pewne, no bo po prostu już do końca sezonu out. Także tak, jest ciężko, jest naprawdę ciężko, to jest jeden z gorszych sezonów, jeśli chodzi o Juventus, bo nie dość, że grają, znaczy wczorajszy mecz był fajny, ale generalnie pod kątem całości tego sezonu, no jest dramat, po prostu jest dramat, tylko żeby Dybala teraz się nie połamał, to będzie naprawdę, będzie dobrze, ale <laughs> już jest, no jest ciężko, no. Jest po prostu ciężko. Mega szkoda tego Fede, mega szkoda tego Fede, bo tak samo Włochy potrzebują tego Fede, no bo przecież grają w barażach prawdopodobnie z Portugalią. Jeśli w ogóle przejdą ten pierwszy mecz, bo nie pamiętam, z kim grałem pierwszy mecz, ale no z Portugalią mogą być ciężary bez Fede. I takie są fakty, bo naprawdę Fede robi dużą różnicę i we Włoszech, i w Juventusie, więc tak, szybkiego powrotu do zdrowia życzę Federykowi kochanemu. Ale będzie mega ciężko. I może Pele, na przykład brameczka jakaś tutaj, Gonik Waran.
Chyba to zepsułem. Co ja mam z tymi sam na sam dzisiaj? Boże, aż mi głupio. Pole karne, podanie i tutaj jest De Ligt. Aj, prawie po jakimś rykoszycie, szkoda. Rykoszycie? Rykoszecie. Pele. Fineska. Za lekko, ale zejście bardzo fajne. A, i pewnie dużo ludzi o to będzie pytać. Ten trik, który używam, nazywa się Drag to Heel. Polecam sprawdzić na YouTubie. Chyba Kazui nagrał takie coś, więc jeśli ktoś chce poznać sekret tej sztuczki, to proszę wpisać Drag to Heel. Hell. Przez 2E. Polecam, bo naprawdę trik jest strasznie OP. Mam wrażenie, że jest bardziej OP niż w poprzedniej Fifie. Takie odnoszę wrażenie, bo ta piłka jakoś lepiej schodzi, lepiej ta piłka schodzi na tę prawą nogę, nie? Więc tak, polecam. I Neymar. Musi tutaj ograć Varana i też Davisa musi ograć. Dobra, Neymar. Nie bez powodu kosztujesz te 450 tysięcy, nie? Oj, byku. Oczywiście, że tak jest. Oj, no nie. A jeszcze Omar, kurde, no wiedziałem, że ta końcówka będzie ciężka, szkoda. Mbappe i... No już szczerze wierzyłem, że Neuer to obroni, tak już taka dziwna animacja była, ale jest Mbappe 1-0. Elegancko, bardzo fajnie. Oho, Kylian. Z drugiej strony Wojtek bez szans, no tak coś czułem, że kwestia czasu niestety. 1-1. Mbappe, szybko odpowiedź! Broni Neuer. Daka, niedobrze. Oj, Neymar, no nie, no takim strzałem Wojtka, daj spokój. Pele. I to jest 2-1. Ten drag to heel, absolutny game changer, naprawdę, coś pięknego. Oh shit, oj, to może być bramka do szatni. Niestety chyba będzie bramka do szatni. Kurczę, szkoda. Chciałem dowieść ten taki fajny wynik do końca pierwszej połowy, ale no nieupilnowany. Nieupilnowany Mbappe, brak obrony, no i 2-2. Mecz bardzo, bardzo wyrównany, na pewno o wiele bardziej wyrównany niż ten, co był poprzednio. No gościu dał 3 strzały, my daliśmy 10, więc no dlatego nie chciałem, żeby było 2-2, bo coś czułem, że to byłoby troszkę mniej zasłużone, no ale niestety, taka gra w obronie. No dobra, to co no. Druga połowa, po prostu musimy wygrać ten mecz, bo ja chcę już powoli do tej elitarnej ligi wchodzić, więc nie ukrywam, że potrzebuję po prostu winów i tyle. Oj, Mbappe. Mbappe, oj, to było naprawdę niemiłe. Dobra, 3-2, wracamy szybko do gry. No to troszkę się tam zabawił Mbappe, nie? Z Upamecano, z Varanem. Ale tego właśnie od niego oczekuję. Elegancko. Teraz tylko kolejna bramka, bo ja, jak mam jedną bramkową przewagę, to coś mi nie wychodzi, nie? Więc jeszcze jedna brameczka. No właśnie o tym mówię. Daka. Neymar. Ciężary. Daka. I to jest sraka, proszę państwa. 4-3 w plecy. Dobra, gość będzie grał na czas przez ostatnie 10 minut, więc chyba game over niestety. Także chciałem wygrać ten mecz, ale raczej Chodzi na to, że trochę sobie poczekam z tą ligą elitarną. Po prostu szkoda tego meczu, bo cisnęliśmy gościa, widzieliście, do pierwszej połowy oddał 3 strzały, no i nie wiem, co się wydarzyło. No niestety, jeszcze ta liga elitarna trochę na mnie poczeka. No ale to było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pewnie jutro będą jakieś piki czy coś, albo jakaś ikona. Nie wiem, zobaczymy, co tam fajnego jej dzisiaj wyda. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się oczywiście jutro. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia właśnie jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Lius.